Zostanie otwarta nasza najnowsza wystawa czasowa. Będzie wernisaż ekspozycji Strumiłłowie u Radziwiłłów. Jest to wystawa, która powstała we współpracy z Galerią AS z Maćkowej Rudy. Kuratorem wystawy jest pani Anna Strumiłło, a przy wystawie pomagał, współpracował również brat pani Anny, czyli Rafał Strumiłło oraz pan Jan Strumiłło. Więc jest to taka troszkę praca rodzinna plus wysiłki nasze pomocowe przy działaniu.
Zamysłem było pokazanie osób, które zajmują się twórczością artystyczną, które łączy zarówno pasja, ale przede wszystkim nazwisko oraz jedno miejsce, z którym w różny sposób i w różnych czasach jesteśmy związani. Ale teraz, czyli z Maćkową Rudą na Suwalszczyźnie.
Wystawa jest bardzo bogata, jeśli chodzi o technikę, jeśli chodzi o zestaw prac również i warsztatowych. Mamy tu zgromadzone trzy pokolenia praktycznie tej rodziny, która jest rodziną artystyczną. Zobaczyć będzie można między innymi tkaniny o tyle nietypowe, że farbowane w sposób naturalny, przy użyciu naturalnych barwników przez samą kurator tej wystawy. Mamy tutaj rzeźby, mamy rzeźbę kamienną, mamy drewno w tym momencie, mamy metal, co jest też dość nietypowe, gdyż są to gabarytowo bardzo znaczne konstrukcje, co zresztą również, do czego również nawiązywać będzie konstrukcja zewnętrzna, czyli ta instalacja zewnętrzna, którą przygotowuje pan Jan Strumiłło, który nadal nad nią jeszcze pracuje. Finał i najciekawszy element tego wszystkiego o 19:30 na dziedzińcu. Mamy tutaj malarstwo. Malarstwo, w którym króluje przede wszystkim senior rodu, czyli Andrzej Strumiłło i jego myśl, jego cała historia jego wędrówki po świecie, bo mamy tutaj też takie wątki, mamy jego szkice, mamy malarstwo, mamy grafiki, plakaty. Między innymi znalazł się również przez przypadek taka drobna gratka dla naszych tutaj widzów.
Film, który jest świadectwem jedynej wystawy Andrzeja Strumiłły, jaka miała miejsce w Białej. Były to lata 80. Jest to film archiwalny, dostępny, świetnej jakości, udostępniony nam przez Bialskie Centrum Kultury, wyszperany w archiwum praktycznie, myśleliśmy, że go nie znajdziemy, a okazało się, że jest w bardzo dobrym stanie technicznym, będzie prezentowany na wystawie jako jeden z elementów. Także zachęcamy do obejrzenia, bardzo ciekawy materiał archiwalny.